Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Ignacy i witam was w kolejnym już drugim odcinku z gry Heroes trzy H D Edition. Moi drodzy, kontynuujemy soczysty rozpierdol. E, Okej, wypływa, wypływaliśmy w ostatniej turze, w ostatnim odcinku. Zakończyliśmy w takim cliffhangerze, jak będziemy wypływali. Postaram się, postaram się ten scenariusz w miarę szybko zrobić, żeby e, pograć jeszcze trochę innymi zamkami, innymi frakcjami, pokazywać wam jak najwięcej samego gameplayu. Na tym mi zależy bardzo, bardzo, bardzo mocno. Mam nadzieję, że mi się uda to zrealizować. E, zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. E, latarnia morska by mi się przydała, nie będę ani trochę ukrywał. I można by, można by jakieś kopalnie pozbierać. Przede wszystkim właśnie rtęć. Okej, dobra, to już wiemy, gdzie się kierujemy, bo nie mam rtęci, a chciałem się pobawić trochę w Magildy. E, troszeczkę, troszeczkę ten temat rozwinąć. Mrówkojad, myślę, że spoko. Co ty miałeś? Uuu, lisze nawet masz królewskie. Dobra, wydropujmy się tutaj. A zróbmy sobie tą bitwę, co? Zobaczymy. Eee, oki. Oki. Powinno być proste. Zobaczmy, ile ty masz szybkości. sześć, sześć, a ja mam, moi drogi, dziewięć i osiem. Dobra, możesz mi naskoczyć. Wait. Jakby to wyglądało w starej wersji? Rycerz, zobaczcie, jest niewiele zmieniony, prawda? Rycerz był ładnym, ładnym modelem w ogóle wcześniej. W gruncie rzeczy zbrojny też. Gryf jest trochę przerobiony. Halbardier? Hmm, nie bardzo. I Monk jest praktycznie w ogóle nieprzerobiony. A Gogi? Troszeczkę, czy Magogi, przepraszam, troszeczkę. Wait, wait. Ciubuch! Karabinkiem. Jebut! Ole obrażeń. Archery to jest jednak to. A siłownia i rower to jest właśnie to. Otóż to. Dobra, myślę, że możemy zrobić tak. Możemy się wbić do zamku. Ajajaj, mam przyzwyczajenie po prostu ze starych tych Heroesów pięknych H D, gdzie mogłem sobie po prostu klikać. Mówię, mówiąc Heroes H D starych, mam na myśli oczywiście modyfikację Heroes H D, która po prostu umożliwiała nam takie kilka usprawnień w samej rozgrywce. E, dobra, przeskoczymy przez te kopalenki. Reptilioni, dobra, chrzanić was. E, ja chcę, ja chcę głównie kopalnię, na tym mi zależy. Nie chciałbym, żeby mi się ktoś tu dropnął na ryj, e, bo będę musiał go potem zabijać. Tak, dlaczego to będzie rekrutował wojsko? Z prostej przyczyny. Będę chciał je jakoś dostarczyć, a jeśli nie dostarczyć, to ewentualnie mieć możliwość obrony przed wrogami, na przykład takimi jak pan Brązowy, który właśnie mi się niecnie wjebał w mój rewir. Nie podoba mi się to. Nie wykluczone, że będę musiał odbijać zamek. Chyba że on będzie głupi i zacznie mi tam zbierać jakieś budynki. No dobrze, zacząłem te jednostki rekrutować jednak. Sensownie, panie Ignacy, ze swojej, swojej strony. Tak, komputer jak zwykle wykazał się niezbyt dużym rozsądkiem. No cóż, mam nadzieję, że jesteś już mój. No ja mam moje rękawice zapierdalania po terenie, więc powinno być sprawnie, powinno być sprawnie. Myślę, że nawet wyjadę sobie i dostarczę wojsko, dlaczego by nie.
O nie, jedziesz w moją stronę, jedziesz? Jesteś mój, tak? Dobrze. Weźmy ile wojska się da. O Jezu, kamienia mam tyle, że chyba się nawet nie będę bardzo przejmował, jeżeli go opierdzielę po prostu. Okej. Jest sprawnie. Co by dorzucić was? Plus gryfy. Plus... O, na was nawet nie potrzeba bardzo. Okej, ty masz już tak. To gnaj w tą stronę, poproszę. Hops, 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 hops. I ty jesteś mój. Co będziesz miał? Przeciwniku mój dzielny. Niewiele. Niewiele, co może mi zaszkodzić. Więc myślę, że jakiś bles by był tutaj wskazany. Jak to jesteście z szybkością? sześć, siedem, osiem, osiem, siedem, osiem. Kurde, czemu bijemy się na jego terenie? Aha, już wiem dlaczego, dobra. No, wejtujmy zatem, wejtujmy. Celny strzał, ale nie na wiele ci się to zda. Papa. I co by zrobić jeszcze? Na przykład tak. O, nie wyszło. Psz, psz. Pam, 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 pam. Wait, wait. Zobaczymy, co pan komputer zrobi. Pikinier, gryf, dobra. Nie mogę cię odczarować, ale mogę cię przyspieszyć. Ile ty masz szybkości? osiem raz, dwa... Daleko dojedziesz. Że spokojnie. Okej. Nie umarli nie mogą mieć morali, więc nie ma co się martwić. Opsa. I teraz sobie tu zrobić. Szybkich parę ruchów. Na pewno tak. Okej, na pewno tak. Na pewno zabijemy? Chyba tak. Nie, nie zabijemy. To tak. Kurde, mm, Jezu, trzeba było lisza uderzyć, Ignacy. Gałganie, nie tak się to robi. Nie tak się to robi. Ła, ale błąd. Mm, nie fajnie. Dobra, hełm alabastrowego jednorożca. Weźmy sobie drugi pierścień do zestawu, przedłużającego nasze działanie czarów. Nie ma takiego fajnego przycisku, którym mogliśmy sobie przekładać całą armię i mamy ulepszoną jazdę, której nie mam w armii. Chyba wolę jednak mieć podstawową jazdę. Może jakiś fort na wzgórzu się trafi. Nie pomyślałem o tym aspekcie. No trudno, zdarza się. Namiot, namiotu medyka nie potrzebuję. Jakoś strasznie. E, dobra, spadaj tutaj. Okej, okay, kończmy turę. Dobra, przynajmniej brązowemu ucięliśmy zęby, tak? To jest chociaż tyle dobrego. Przeskoczyłem tędy? A, przeskoczę. Dobra. Wbijaj tutaj. Dobra, masz moją stocznię, nawet jestem w stanie przeżyć to. A, w gruncie rzeczy. A, dobra, chrzanić to. Stocznia nie jest dla mnie jakaś niezbędna. E, siedź na dupie, będziesz moim obrońcą dzielnym. Gildia magów czy?
Hmm. Jak jestem z mądrością? Zaawansowany mam, czy nie mam? Nie, mam podstawowy, to i tak bym mógł tylko do trzeciego. Never mind, że tak powiem. Myślę, że spokojnie popłyniemy sobie na pana brązowego, na jego zameczek. Okej, niebieski płynie w moją stronę, to tym bardziej podpłyńmy w tą mańkę i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Okej, widzę, że zbudował sobie e, cover of smród. O kurde, ile ja już nagrywam? Pewnie z dziesięć minut. Ach, cholera jasna. Dobra, zobaczymy, ile wyjdzie ten odcinek. No, dobrze. Nic nie komentujcie e, w kontekście mojego zapominania o stoperze. Nie życzę sobie tych komentarzy. Zobaczymy, jak popłyniesz. O, proszę. Popłynął prosto do mnie. No, okej, dobra. Nie powinieneś mieć dużo. Zdecydowanie. Są. Słabo widoczne, nie? Jakby było widoczne. O właśnie, widzicie? To było dużo czytelniejsze. Mało widoczny zasięg mamy w heksach podany. To akurat nie fajne. Nie wiem, co by ci zabić, to? To? Wait, wait. O, ochrona przed ogniem. Widzę, komputery nie zmieniły się, jeżeli chodzi o ich sprawność działania. Tutaj akurat pewne rzeczy pozostają niezmienne. Okej, ty coś możesz mieć. Dobra. Chyba będziemy trzeba zrobić ten sam manewr, co robiliśmy ostatnio. Uuu. Nie, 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 panie Ignacy. Trzeba mieć armię, żeby znowu nie doszło do głupiej sytuacji. Oddaj turę. No właśnie. O to mi chodziło. Oni tam się, widzę, ostro szachują, jeżeli chodzi o atakowanie się nawzajem. No zobaczymy, co, co wykona pan czerwony. Nie chciałbym, żeby mi zajął zamek. Nie byłbym z tego powodu ukontentowany. Zresztą zaraz zobaczymy, jak to się skończy. No przez głównie z tej przyczyny, że stracę, straciłbym kapitol. Dobra, czerwony jest gałganem, więc nie ma się o co martwić w takim razie. Kolejny statek do kolekcji na moim wybrzeżu. Um, dobrze. Tym razem już chyba nie będę dostarczał armii, po prostu sobie ją tutaj zrekrutuję, żeby po prostu móc już samemu odpierać. Jak już zniszczę mu kilka tych startowych armii, to, to czerwony nie powinien sprawiać jakiegoś większego problemu. Świetny ruch, muszę przyznać. Przegenialny. Znaczy nawet spoko, bo nie walczymy na zielonym terenie, tylko na morzu, gdzie nie mam buffa do szybkości. Ale i tak jestem pełen podziwu. Dobra, ty do mnie niczym nie dolecisz. Jak ty jesteś z szybkością? osiem do siedmiu do ośmiu. Spoko.
Dobra, jeden przeżył. To nie sądzę, żeby to miało jakiś większy wpływ na pole bitwy. Myślę, że myślę, że tu. Wait, wait. Dawaj do mnie. Hops. Dobra, idziemy go zmasakrować. Ile ty miałeś szybkości? siedem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Okej. O, okej. Sprawnie płatność, tak jest. Ale nam się trafiają miejki, dobra. Dobra, ten statek załóżmy, że weźmiemy. O, i trzeba na tego pajaca głupiego popłynąć niebieskiego, żeby mi w końcu przestał smrodzić na całą mapę. Żebym cokolwiek mógł zacząć robić i widzieć, bo jest irytujący bardzo. Weź wszystko. Okej, skończmy turę. Dobra, płyniemy. Płyniemy, płyniemy. Dobra, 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 dobra. Dobra, i mamy już całą armię. I teraz już możemy oszczędzić hajs. Jesteśmy wyrekrutowani do pełna. Jak będą jakiekolwiek ataki, to już chyba nawet nie musimy wracać bardzo. Na to wygląda. Tutaj się gdzieś musimy zdropować. Żeby mnie przestał wkurzać ten debil. No będziesz miał początek tygodnia, okej. Szanuję i doceniam, ale mimo wszystko nie sądzę, żeby ci to dało jakąś wielką przewagę przeciwko mnie. Ja już sobie ulepszę chyba anioły. Mam stabilną sytuację, zaraz będę miał drugi zamek, jeżeli chodzi o dochody. Okej, brązowy zwiał. Ubiję najpierw bohatera mu, dlaczego by nie? Poza zamkiem? Pff, why not? Nawet masz wojsko. Okej, nie przeczę. Ale jestem na moim terenie, więc ja mam teraz duży buff do szybkości. osiem i dziewięć tutaj, tak? Na szybkości, jasne. Eee, bless zatem tutaj. Wait, wait, wait. Ty czy ty? Nie, ten drugi będzie strzelał w niego. Ty strzelisz tu, a ty strzelisz tu. Dobra, jeden nie przeżył, jeden to bez problemu zatem. Mam już płatnerza, więc już powinna być dużo prostsza rozgrywka, ale jest silny. Tak bez, bez srania już generalnie jest w miarę silny ten wróg. Czy jestem od niego lepszy, ale... Ale na pewno nie jest jakimś tam lamusem pierwszym lepszym. Znaczy na pewno dolecisz do mnie. Więc chyba sobie pozwolę na ten atak. Ktoś przy obrażenia przyjąć musi. Okej, dobrze. Okej, to już po tobie. Jazda. Czy tutaj chcę wjechać? Uuu, twardy jesteś. Czymś w ciebie będę musiał uderzyć tak czy siak, więc... Dwa do... Jeden. Okej. Jak najbardziej chyba tak. I, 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 i. Tak. I teraz tak. Tym wrzućmy slowa. trzysta. Trzech w dół. Tak. Ty pognaj tutaj.
Trochę słabi są ci jeźdźcy, jakoś, jakoś słabo mi oni, nie podoba mi się ich, ich moc. dwadzieścia osiem. Okej. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Okej, to by się zdarzyło. O cholera, już nie mam czarów. No chyba mi zwiejesz już. Dobra. Niestety wróg mi już zwieje, bo już nie mam... O właśnie, tym bardziej mi zwieje. No szkoda. Myślałem, że już upoluję bohatera. Ale mistrzowska magia powietrza już jest zawsze na propsie. Haste masowy to jest zawsze dobra rzecz. Atak na mistrzu, super. No, szkoda. Trochę znowu zas zasra tym swoim kominem. Ale dobra, mniejsza większość. Zamek jest mój. Trochę strat będzie, bo widzę, że jest zamek, więc postaram się to w jedną turę zakończyć, żeby nie dostać aż tyle tych strat. I zadają dużo jego wieży, więc nie może być jakoś strasznie ulepszony. Zwajtujmy. Wszystkim. Niech mi wyjdą przed zamek, żeby nie mieli bonusu z murów. Podejdź tu. Próbuj tego zabić. Tu zrób tak. Dobra, teraz pełna artyleria w ciebie. Oj, zdecydowanie umrzesz. Dobrze. Papa. dwunastu. Niepotrzebnie, ale dobra, brązowy został pokonany. Okej, to było w miarę proste. Zatem... Mm, nawet nie masz gildii magów jakoś strasznie rozwiniętej. Eee, myślałem, że coś będziesz miał ciekawszego jeszcze. E, dobra, zróbmy moją ulubioną taktykę, czyli wypuśćmy tak zwaną czujkę. E, Waleska, a na przykład ty. Te jednostki się pozbądźmy u ciebie. Ładnie te gremliny wyglądają, muszę wam przyznać. Podobały mi się. Okej, okej. Kradnij co się da. Trochę zbierzemy tutaj oglądów sytuacji. Z południa nic nie szło, z tej strony nic nie idzie. Nie ma się co martwić zatem. Mam jakieś niepotrzebne artefakty? Nie, nie mamy. Ani jednostek też nie mamy na expy, żeby zamieniać. Dobrze, oddajmy turkę. Dobra. Obrona plus jeden. Myślę, że pognam w stronę wrogów. Bez większych problemów. Pozbierajmy co się da. O, masz mistrzowskie mądrości, brawo. Podejdźmy tutaj, żeby mieć po prostu ogląd trochę na, te, na, te, na tą pozycję. A poza tym jest chyba w miarę sprawnie. Taki... Coś jeszcze? Chyba nie. Oddajmy turę. A tych aniołów chyba w końcu nie ulepszyłem, nie? Czy ulepszyłem? Nie. No zróbmy je. Dlaczego nie? Okej.
Zawsze lepiej je mieć niż nie mieć, tak mi się wydaje ulepszone. Kurde, strasznie mi się miło gra w tą grę. Patrzcie, możemy pograć sobie trochę na starej wersji. Żebyście, żebyście mogli potem powiedzieć, czy wam się która bardziej podoba. Czy jest to warte sześćdziesiąt złotych? To jest to pytanie, które non-stop mnie nurtuje. Czy, czy to faktycznie jest tego warte? Cholera wie. Strasznie trudna kwestia dla mnie. No bo to jest jakiś gówniak. No, ty możesz być trochę lepszy. Dobra, przejdźmy już na to. Za bardzo się już przyzwyczajam do ładności tej gry. Eee, bo ta gra, tak jak właśnie Heroesy, były takie trochę odrzucające, bo były takie no paskudrawe nieco. To te, ta wersja jest ładna. Po prostu jest ładna. Tak mówiąc zupełnie, zupełnie szczerze. Podoba mi się, jak to wygląda. Podoba mi się sama gra. Przepraszam, czy ja dobrze zobaczyłem? Aha, bo to na wpaczu oni po trzy kosztują już. Okej, zapomniałem o tym. Że ten najnowszy patch balansujący sprawiał, że oni kosztowali po trzy. Dobra, ty uciekaj mi stąd. Głupku. Głupi głupku. Pojedź tutaj. Przegonimy tych pajaców stąd. Mam nadzieję, że odpuszczą trochę temat. Pójść na morze. No, w sumie niepotrzebny ruch, ale dobra, chrzanić to. Mamy dużo hajsu, możemy sobie na takie głupoty pozwalać. Znaczy, no nie, nie powinniśmy, ale mimo wszystko możemy na pewno. Dobra, tu wojo będzie zaraz gotowe. No i co? Mija nam trzeci miesiąc, zacznie się zaraz, czyli zagraliśmy już dwa miesiące gry. Okej, jednorożec. Okej, to już jest grubsza sprawa. A, czy gdzieś nam się pojawił w jakimś niemiłym miejscu? No tak, nawet w bardzo niemiłym miejscu bym powiedział. Znaczy, czy ja wiem. A tutaj? A tutaj sobie stoi. W gruncie rzeczy może stać. A, o, ciekawie. Sporo, czy ja dobrze widziałem? O cholera, ale się ich pojawia. Dobra, moi drodzy, dziękuję wam bardzo serdecznie. Ja byłem Ignacy, wy byliście wy. Jeśli wam się podobało, zostawcie kciuczka w górę. No i mam nadzieję, że widzimy się już w kolejnym odcinku. Będziemy odkrywali grę Heroes trzy of Might and Magic H D Edition. Pa, pa!